Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie Kultury realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Materiał nagrywamy może nie tyle w sali gimnastycznej, ale w klubie sportowym i muszę Państwu powiedzieć, że to będzie pierwsza rozmowa ze sportowcem, no ale skoro ludzie kultury, to też istnieje coś takiego jak kultura fizyczna. Zgodzicie się Państwo ze mną? Natomiast nie sport będzie pretekstem do tej rozmowy, a bardziej muzyka, ponieważ gościem moim i Państwa Łukasz Mielan. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Łukasz jest sportowcem, ale również jest osobą bardzo mocno zaangażowaną w życie kulturalne tego miasta, ponieważ jest menadżerem zespołu Eteral Spiritis. I no, trochę o menadżerowaniu, no, o sporcie też parę słów na pewno padnie, ale zanim przybliżę bardziej sylwetkę i działanie mojego rozmówcy, no to przesłuchanie. Częstochowianin.
Tak jest.
Z dziada pradziada.
Jak najbardziej.
Ty masz w ogóle jakąś wiedzę dotyczącą tego, co robili twoi przodkowie?
Właśnie tu jest wielki problem, że nie za bardzo. Moje korzenie sięgają tutaj do dziadka i tutaj
A dziadek czym się zajmował?
Dziadek był murarzem, później właśnie tak jak mój ojciec poszedł w jego ślady. Murarz, tynkarz, tak, wykończenie.
Czyli budowlane historie.
Budowlanka, dokładnie tak.
Ale ty w ślady ich nie poszedłeś.
No, wyłamałem się.
<laughs> No i dobrze. Powiedz mi jedną rzecz, no bo tak, pretekstem do naszego spotkania jest ten Eternal. Ty od dawna jesteś z tym zespołem i w ogóle...
Już ogólnie byłem zawsze bliski, ale menadżerem zostałem około roku czasu temu. I od tamtej pory zajmujemy się tutaj działaniami. Wiadomo, no, pandemia nas troszeczkę zwolniła i to nam przeszkodziło w dużej mierze, bo już coraz bardziej się rozwijaliśmy, mieliśmy nagrać płytkę i dalej zacząć się promować nasz zespół. No niemniej jednak pandemia wszystkich, w szczególności właśnie muzykę, w szczególności sport i kulturę zwaliła na nogi, więc no mam nadzieję, że ten czas szybko, szybko minie i wrócimy do własnej działalności, własnej takiej swobody i będziemy mogli działać.
No ale to jest tak, że no bo wiesz, praca menadżera to jest dość trudny kawałek chleba, no bo co, to jest, nie wiem, czy zabieganie o sponsorów, czy zabieganie o koncerty, czy organizowanie. Ty masz w ogóle jakoś tak to pochytane, że potrafisz się w tym jakoś poruszać?
Dokładnie, to wiadomo, fajnie, fajnie wygląda z zewnątrz, każdy właśnie myśli, że menadżer to jest tylko wizytówka, ale no to jest dużo, dużo pracy poświęconej.
Tak.
Przede wszystkim właśnie w załatwianiu, czyli telefony tutaj trzeba wykonywać, umawiać. No wszystko jest, że tak powiem, na mojej głowie. I kontakt z muzykami, i kontakt właśnie z osobami, które organizują koncerty, czy właśnie pozyskiwanie funduszy i tak dalej, i tak dalej.
Czyli jeżeli jest na przykład nie próba, to ty zajmujesz się tym, żeby wszyscy na tej próbie byli na przykład.
Dokładnie tak.
Aha. A w zespole jest ośmiu?
Ośmiu? W tym momencie ośmiu, ośmiu.
Ośmiu muzyków. No to jest co robić.
No, wiadomo, każdy ma grafik swój, więc no jest to problem. Wiadomo, muzycy są otwarci i to bardzo, bardzo fajne, ciepłe osoby, więc nie ma gdzieś tutaj większego problemu, żeby się spotkać. Czasem nawet ja nie muszę tutaj ingerować, bo oni sami się potrafią zmobilizować. Wiadomo, są to młode osoby, które chcą tutaj zaistnieć, chcą może troszeczkę nie tyle co gwiazdorzyć, ale pokazać, że muzyka to nie tylko popularność, czy właśnie muzyka popularna w radiu, a trochę odłamy właśnie reggae, ska, punku i takiej muzyki, której nie usłyszymy w radiu, w takim normalnym radiu.
Zaistnieć.
O, może tak.
No właśnie, a która i tak jest, nie? I też ma rzeszę swoich wyznawców, jakby nie patrzeć, bo nie wszyscy, proszę Państwa, słuchają radia.
Dokładnie tak.
Są ludzie, którzy radia w ogóle nie słuchają, ponieważ to, co tam leci, im nie odpowiada. No i też takie ich prawo. My nagrywamy ten materiał na ulicy Mielczarskiego w sali w klubie Taekwondo.
Tak jest.
Droga Smoka, Wejście Smoka.
Droga Smoka, tak jest.
Czy to jest jakieś nawiązanie do tego słynnego filmu z Bruce'em Lee?
Jak najbardziej. Bruce był wielkim takim, wielką motywacją do otwarcia klubu z mojej strony i dlatego też taka nazwa. Ogólnie Bruce bardzo zrewolucjonizował, trudne słowo, sztuki walki, więc no to jest dlatego też właśnie chciałem trochę na jego cześć, trochę dzięki właśnie niemu tak go podkreślić w tym wszystkim.
No, docenić tą nazwą.
Docenić, o.
Ale to jest, Łukasz, tak, że to ty jesteś trenerem?
Tak jest.
I ty jak gdyby, nie wiem, masz za sobą jakąś karierę sportową, czy że walczyłeś, czy... No bo ja rozumiem, że jeżeli ktoś trenuje, no to żeby się podzielić jakąś wiedzą, no to pierw tą wiedzę musi mieć, prawda?
Jak najbardziej.
No.
Zacząłem trenować, jak miałem 13 lat, czyli no jakieś 13, już prawie 14 lat temu. Jako trzynastolatek zacząłem swoją przygodę z taekwondo.
Aha.
Wcześniej byłem sportowcem, ale bardziej w piłkę nożną grałem w klubie Beniaminek.
Mhm.
Właśnie wcześniej wspomnieliśmy o naszej rozmowie.
Mhm.
Tam byłem bramkarzem przez no, to jakieś 3-4 lata grałem w klubie. No niemniej jednak szukałem swojej drogi i znalazłem właśnie swoją pasję w taekwondo i w tym teraz się spełniam.
Mhm.
Wiadomo, były czasy, gdzie musiałem zrezygnować przez pewien czas, zająć się sferą bardziej materialną i do pracy, ale udało się, wróciłem do sportu i mam nadzieję, że będę w nim jak najdłużej.
Mhm. Możesz mi powiedzieć, ilu zawodników, ile osób tutaj? To jest dość duża sala, w której dużo osób uczęszcza tutaj na...
W tym momencie, w czasie pandemii zostali tylko zawodnicy.
Mhm.
Wiadomo, cały czas mamy nabór zawodników, więc mogą swobodnie osoby, które chciałyby trenować, do nas dołączyć. Mieliśmy w swoim rekordowym czasie około 80 uczniów. W tym momencie mamy około 30.
Mhm. I to mówimy o uczniach i zawodnikach razem wziętych?
W tym momencie tylko zawodnicy.
Tylko zawodnicy, 30 osób.
Tak jest.
To i też jest armia 30 chłopa taekwondo, jakby wyszła to na ulicę, to mogłaby <laughs> zrobić niezłą zadymę. Proszę Państwa, nie siedzę za bardzo w sztukach walki. Ja bardziej interesuję się sumo, <laughs> prawda, bo to jest taki sport, który bardziej mi pasuje. <laughs> Natomiast jeżeli już rozmawiamy, no to bo chociaż dwa, trzy słowa, bo taekwondo to jest sztuka samoobrony, czy sztuka ataku, czy jakbyś tak, wiesz, dla kogoś to w ogóle nie ma pojęcia z czym to się je.
Mhm. To taekwondo to koreańska sztuka samoobrony. W głównym nacisku stawia na techniki nożne, więc w czasie treningu głównie, czyli tam około 70-80% używamy nóg, dokładnie.
Mhm. Nóg.
Są kopnięcia i na tułów, na głowę. Oczywiście mamy tradycyjne taekwondo i mamy taekwondo sportowe, gdzie już sportowa walka będzie nam tutaj opierała się w danym systemie, czyli w danych przepisach, że nie można na przykład kopać poniżej pasa, tylko właśnie Powyżej w tułów dostaniemy 2 punkty, w głowę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Czyli mamy tutaj punktację, mamy walkę oczywiście w full contact, czyli żadnych przerw po zdobytym punkcie. Taekwondo też jest na olimpiadzie, więc to też jest ciekawa, tak jest, ciekawa sprawa, bo można wystartować na olimpiadzie i zostać mistrzem, oczywiście po długich, długich latach treningu.
Sport olimpijski.
Co jeszcze można o taekwondo powiedzieć? Bardzo rozwojowy sport. Ja powiem szczerze, że widząc dzieciaki, jak trenują, to mogę powiedzieć śmiało, że wśród rówieśników mają dużo, dużo lepszą sprawność, nie tylko kondycyjną, ale i rozciągnięcie jest na wyższym poziomie, i szybkość, refleks. To takie korzyści, które płyną z trenowania taekwondo. Ale przede wszystkim no, trzeba pamiętać o tym, że sztuki walki mocno działają na psychikę dzieciaków i oczywiście nie tylko dzieciaków, bo to też mamy uczniów czy zawodników starszych, ale przede wszystkim pewność siebie, taka umiejętność pogodzenia się z porażką. Są to takie nieocenione elementy, które właśnie...
Niewymierne, które człowiek zdobywa.
Tak jest.
Jaki jest twój stosunek do Częstochowy? Jak ty postrzegasz to miasto?
Bardzo lubię Częstochowę, to muszę szczerze powiedzieć. Bywam w różnych miastach. Wiadomo, jest to Częstochowa jeszcze nie jest tak mocno rozwinięta w stosunku do Poznania, Wrocławia czy Krakowa, ale bardzo lubię tutaj wracać. To jest tak, że tu czuję swój dom po prostu.
Jakbym cię zaprosił na kolację albo ktoś inny, to co powinno być na talerzu, żebyś miał frajdę?
Paluszki przede wszystkim. Może nie na talerzu, ale w kubeczku.
<laughs> Paluszki, ale nie, no ale jakby to miało być posiłek, bo paluszki to jest przekąska, to co lubisz jeść?
Paluszki muszą być. <laughs> Ja jestem wszystkożerny, mogę tak powiedzieć, więc co pan nie zrobi, to czego Wojtuś nie zrobisz, to zjem.
To będzie smaczne.
<laughs>
No, pan to trzeba mieć, wiesz, wygląd i pieniądze, a tu ani jednego, ani drugiego. Dobrze, te wywiady nie mogą być za długie. Ja zawsze każdego z rozmówców proszę o to, żeby mi nominował czy wyznaczył kolejnego rozmówcę. Czy ty mógłbyś mi zaproponować kogoś, z kim do tej pory nie rozmawiałem, a uważasz, że warto by było?
Znam takiego muzyka dobrego, Martinez.
Rozmawiałem.
Była już rozmowa.
To chyba jako menadżer musisz polecić kogoś z Eternalów. <laughs>
Z Eternalu jak najbardziej mogę polecić naszych kolejnych muzyków, bo już dwóch, trzech miało wywiad.
No, trzech.
Został nam Jacob, perkusista.
Mhm.
Myślę, że z nim będzie najwięcej takich historii Eternala, bo to osoba, która była od samego początku.
Do początku. Jacob.
Tak jest.
Super, dobrze, to postaramy się do niego przez ciebie dotrzeć.
Dobrze.
Łukasz, czego życzyć na koniec już?
Zdrowia. Jak ostatnio mi powiedział znajomy, zdrowia, bo wszystko inne można kupić albo gotówką, albo na raty.
No. <laughs> Dobrze, to życzę zdrowia, żeby Eternal wrócił na scenę, żebyś miał tam też trochę więcej pracy, no i żeby po prostu ta cholerna pandemia w końcu już odpuściła i żebyśmy mogli normalnie żyć. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa Łukasz Mielan, menadżer zespołu Eteral Spiritis, mogę powiedzieć właściciel klubu Droga Smoka, czy założyciel? Jak założyciel klubu Taekwondo Droga Smoka.
Założyciel. Założyciel będzie.
Można sobie wygooglować, jakby ktoś z Państwa chciał nauczyć się walczyć, a w szczególności kopać, bo taekwondo to w dużej mierze ciosy zadawane nogami. To zachęcam Państwa bardzo serdecznie. I jeszcze raz dziękuję za rozmowę i możemy tam pomachać.
Dzięki śliczne.
Trzymajcie się, ludziska, cieplutko. Pozdrawiamy Was. Pa, pa!
Do widzenia.